Mamy wspaniały niedzielny jeszcze poranek przez pięć minut i będziemy opowiadać o operatorach. Czym są, jakie są, no przynajmniej takie podstawowe. Gotowa? Tutaj na dole mamy taki znaczek, że się plac zabaw udało pobiec, tak więc wiemy, że działa. Czym są takie operatory? W życiu codziennym, może nie tyle codziennym, ale co takim, co już nas te życie doświadczyło, możemy spotkać operatory arytmetyczne, czyli służące do dodawania, odejmowania, mnożenia. Wyglądają one tak. No i mamy tutaj wynik pięć, dwa plus trzy to jest pięć. Natomiast operatorem jest oczywiście znaczek plusa. I tak naprawdę to, co pod spodem, czym jest operator, to jest funkcją. Jeszcze o funkcjach nie rozmawialiśmy, ale może taka szybka zajawka. Właśnie zdefiniowałem funkcję. Nazywa się ona kawałek kodu, nie przyjmuje żadnych argumentów. No i wywołuje kolejną funkcję, która coś tam wypisuje. I teraz, aby wywołać ten kawałek kodu, muszę podać nazwę tej funkcji. No i jeszcze tutaj dodatkowo przekazać jakieś argumenty. Nasza funkcja nie pobiera żadnych argumentów, więc są puste nawiasy. Ale jak pobiegnę ten kawałek kodu, to widać, że został wywołany ten fragment, który zdefiniowałem tutaj. Teraz za każdym razem, jak będę wywoływać tą funkcję, to osiągnę taki efekt, że ten sam kawałek kodu będzie wywołany tyle razy. Funkcje też mogą przyjmować argumenty, zwracać wartości i tak jest w przypadku właśnie operatorów. Więc operator to jest po prostu funkcja, która ma specjalną składnię. I ta moja po prostu funkcja dla dodawania mogłaby wyglądać tak. No jak widać, wynik jest dokładnie ten sam. Działa to w ten sam sposób. Natomiast typ tej mojej funkcji to jest coś, co przyjmuje dwa inty i zwraca inta.
Mhm.
Czyli jak napiszę, to mam dokładnie tutaj to zapisane. Moje argumenty są w tym miejscu, a za strzałką zwracany typ. Widać, dlaczego powstały operatory. No, żeby nie trzeba było pisać w ten sposób różnych, dosyć często spotykanych, znanych już wcześniej operacji. Dużo łatwiejsze, czytelniejsze, bardziej znane i oswojone jest zapisanie tego w ten sposób.
Mhm.
Żeby po raz kolejny pokazać, że to jest tak naprawdę funkcja, mogę zrobić coś takiego.
Tu mam dokładnie ten sam typ, natomiast mówię, żeby funkcję plus potraktować jako ten typ. No i teraz mogę wywołać tą funkcję. Co więcej, zobaczymy, czy to zadziała. W tej linijce znowu wywołałem dodawanie. Natomiast jest to nienaturalne dla nas. Na takiej zasadzie, że w szkole spotkaliśmy się z tym zapisem, a nie z takim zapisem. Więc często operatory właśnie działają w ten sposób, że, że są umieszczane między argumentami.
Jest bardziej czytelny.
I widać też, że ten plus to jest tak naprawdę funkcja, która przyjmuje dwa argumenty. To wszystko tutaj to jest dokładnie ta sama historia. Natomiast ważne, żeby zapamiętać, że operator to jest zwykła funkcja ze specjalną składnią. I to jest tyle.
Super.
Więc mamy operator dodawania, który robi dokładnie to, czego się spodziewamy. Mamy operator odejmowania. Mamy operator do mnożenia, czyli gwiazdkę, i mamy operator do dzielenia. No i tu jest pierwsza ciekawa historia, ponieważ jeżeli dzielimy liczby całkowite, to dostamy wynik jako liczbę całkowitą. Czyli dwa podzielić przez trzy to jest zero. Natomiast jeżeli zależy nam, aby dostać liczbę dziesiętną, czyli ten ułamek, to chociaż jedna z tych, jeden z tych argumentów musi być zmienno-przecinkowy. Czyli już tutaj dodałem liczbę jako zmienno-przecinkową, no i w wyniku dostałem sześć w okresie. Dokładnie to, czego bym się spodziewał. W przeciwieństwie, gdy dzieliłem same liczby całkowite, no to dostałem zero. Jakby to jest ta część całkowita, która została. A tutaj mamy część dziesiętną, która w miarę możliwości, ile jest pamięci w komputerze, zostaje no, rozwinięta do tego poziomu. Są też inne operatory. Powiedzmy, mamy coś takiego. To tutaj mamy to nasze mniejsze zło. Chciałbym dodać do tego mniejszego zła jedynkę. Często gęsto można się spotkać z takim zapisem. No i efekt jest faktycznie taki, że została dodana jedynka do mniejszego zła i mamy już po prostu zło. Natomiast ta operacja, ten wzorzec jest tak powszechny, gdzie chcemy brać to, co już jest pod tą wartością, pod tą zmienną i do tego czegoś dodać, że ma to swoją specjalną składnię. Czyli Jak widać, efekt jest dokładnie ten sam. Mentalnie to jest dokładnie to samo.
Mhm.
Teraz to jest dokładnie to samo. Po prostu nie musimy tutaj tego zapisywać. Jest to dużo gęstsza operacja, no bo chodzi nam tylko o to, żeby dodać jedynkę.
Mhm.
Tak samo się dzieje w momencie, gdy chcemy coś odjąć. Mieliśmy pełne zło, znowu mamy mniejsze zło. Działa taka kombinacja z innymi operatorami, czyli bierzemy ten operator, który nas interesuje, robimy równa się i możemy wtedy zbudować.
Mhm.
Zobaczmy, jak wygląda taka sytuacja z liczbami zmiennoprzecinkowymi. No i tu nie ma niespodzianek. Jedynka została odjęta, jedynka została dodana. No i jak najbardziej znowu dwa plus trzy, pięć. Tutaj mamy teraz piątkę, pięć minus trzy, dwa. dwa razy trzy, sześć i tak dalej, i tak dalej. Wszystko się zgadza. No i dochodzimy do kolejnego bardzo ciekawego operatora. To jest ten operator, który nam odpowiada na pytanie, jaka jest reszta z dzielenia. Czyli operator modulo. Gdy dzielę jakąś liczbę całkowicie, czyli na przykład dziewięć podzielić przez trzy, to w wyniku dostaję trzy. No bo ponieważ trzy razy trzy to jest równo dziewięć. Nic nam nie zostało. Natomiast jak teraz dziesięć podzielę przez trzy, to w części całkowitej mam trójkę, bo trzy pełne trójki mieszczą się w dziesiątce.
Mhm.
No i zostaje jeszcze mi ta część. I ta część to jest właśnie reszta z dzielenia. Co w wypadku, jakbym chciał dostać właśnie tą resztę. To jest ten operator do reszty z dzielenia. No i reszta z dzielenia dziesięć przez dziewięć to jest jeden. Czyli mam jedną pełną dziewiątkę, tak?
Mhm.
I dziesięć odjąć dziewięć, no to właśnie jest taka jedyneczka. Co więcej, reszta z dzielenia jest też dla liczb ujemnych. Odpaliliśmy wszelkie możliwe kombinacje. Widać, kiedy dostajemy wartość dodatnią, kiedy ujemną. Na co dzień nie jest to aż tak potrzebne, to jest po prostu implementacja tego, co znamy ze szkoły. Też bardzo ciekawa rzecz, możemy dzielić albo dostawać resztę z dzielenia na liczbach zmiennoprzecinkowych. I tak powiedzmy mam dziesięć i pół.
No, widzimy, wynik jest taki jeden, jeden, sześć, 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 coś tam. Natomiast jeżeli pamiętamy coś z arytmetyki ze szkoły, raczej byśmy się spodziewali dostać tutaj resztę z dzielenia półtora, ponieważ mamy dziewięć dodać jeden i pół, tak? Czyli to mamy jedną pełną dziewiątkę, czyli to jest jeden i to jest, to powinna być ta nasza reszta z dzielenia, natomiast tutaj no, to trochę dziwnie wygląda. Natomiast jest taka specjalna metoda, która właśnie służy do otrzymywania takiej ładnej reszty z dzielenia. Jak najbardziej to jest taki wynik, którego byśmy się spodziewali. Pracując z liczbami, pracując z liczbami, musimy pamiętać o tym, że mają one pewien maksymalny rozmiar. Tak naprawdę jakiś typ, jakiś int to jest ograniczonej wielkości wiadereczko, które może przechowywać jakąś wartość maksymalną i minimalną. W zależności od tego, ile miejsca w komputerze dana liczba może zająć. Rzućmy okiem na taki najmniejszy typ liczbowy, jaki mamy dostępny. To jest uint osiem, właściwie int osiem. To oznacza, że osiem bitów jest przeznaczonych na rezerwowanie miejsca.
Okej.
osiem bitów to jeden byte. Jakby nie trzeba za bardzo się nad tym spuszczać, tylko tak informacyjnie mówię. No i zobaczmy, jaka jest wartość maksymalna, jaką możemy zapisać. Nazwę to sobie int max. Wybiorę ten typ, który mówi eight bit unsigned integer value, czyli unsigned bez znaku, czyli interesują mnie tylko liczby dodatnie. Nie mogę zapisać w tym typie, czy to jest liczba ujemna, czy dodatnia, więc mogę zapisać tylko liczby dodatnie.
Mhm.
No i coś takiego ma property max, które odpowie mi na pytanie, jaka to jest największa liczba. No i proszę bardzo, bardzo często spotykana w informatyce liczba dwieście pięćdziesiąt pięć, która zupełnie przypadkiem równa się liczbie dwa do ósmej. No, właściwie dwieście pięćdziesiąt sześć, bo tu jest jeszcze jedna wartość, której nie widać, ale czyli mam dwieście pięćdziesiąt pięć wartość dodatnią, ale jest jeszcze zero, czyli w sumie liczb mogę zapisać dwieście pięćdziesiąt sześć.
Mhm, jasne.
I dlatego dwa do ósmej, bo mam osiem bitów. Możemy sobie tą liczbę przedstawić binarnie.
Jak widać, to jest szereg ośmiu jedynek. Tak wygląda ta liczba binarnie. To jest maks, co można zapisać. Jak już mamy tutaj tą maksymalną liczbę, to jest bardzo ciekawe pytanie, co się stanie w momencie, gdy będziemy chcieli przepełnić to wiadereczko. No jakby mam wypełnioną filiżankę po brzegi i chcę jeszcze coś do niej dolać. To jest moja maksymalna wartość. Chciałbym dodać najmniej z liczb całkowitych, czyli jeden. Ile mogę dodać? No, jeszcze mniej to tylko zero, ale to nic nie dodaje, więc dodajmy tutaj tą jedynkę i zobaczmy, co się stanie. Poleciał mi wyjątek. To jest właśnie ta sytuacja, kiedy nastąpiło przepełnienie. Pod spodem procesor jest w stanie wymóżdżyć, hej, przepełniłeś mi wiaderko, no i rzuca właśnie czymś takim, ponieważ może to być niezamierzone zachowanie. Jest dosyć znany błąd w grze Cywilizacja, kiedy Gandhi, teoretycznie najbardziej pokojowo nastawiony człowiek na świecie, była tam ustawiana liczba, która oznaczała poziom agresywności i miała bardzo mały rozmiar, czyli na przykład jak ten nasz U I N T osiem. I w momencie, jak zaszły pewne warunki, schodziła ona zbyt nisko i sprawiała, że się przekręcał ten licznik, tak jak licznik w samochodzie. Wyobraź sobie, że masz same dziewiątki, nagle dodajesz jeden i nagle zaczynasz jakby od nowa i tak kręcisz się w kółko. Tylko tam był problem odwrotny, że były same zera i się odejmowało jedynkę. Z tego powodu Gandhi rzucał atomówką, więc jest to trochę taki bug, trochę feature, bo można sobie w nowszych wersjach gry to włączyć. Natomiast no, takie błędy mogą się zdarzyć. W tym momencie, jak używamy po prostu takiego operatora, no to Swift nam rzuci wyjątkiem.
Mhm.
Natomiast jeżeli chcemy mieć tą właściwość, że dodając jedynkę ten licznik nam się obróci, wystarczy, że do tego plusika dodamy ampersand. No i on już wtedy będzie wiedział, on kompilator, że wiemy, że to się może przepełnić, bo takie, takie właśnie znaczenie jest tego operatora i że chodzi nam o to zachowanie. Zobaczmy, co się stanie. Czyli po przepełnieniu wszystkie te jedynki zmieniły się na zera. Żeby nie być gołosłownym, możemy je sobie wydrukować. Wcześniej to były same jedynki, dodałem jedyneczkę, czy tak jak masz w liczniku w samochodzie, tylko wyobraź sobie, że tu są same dziewiątki. W komputerze możesz maksymalnie tutaj zapisać zero albo jeden, więc tutaj te jedynki reprezentują te dziewiątki. I jak przekręca się licznik, a już nie ma więcej cyferek, no to jakby zaczynasz od zera i dokładnie to się stało.
Więc to jest to przepełnienie. Jeżeli nie będzie obsłużone, no to rzuci nam wyjątek, aplikacja skraszuje. Jeżeli jest ten ampersand, no to dostamy, dostaniemy to zachowanie, gdzie licznik się przekręca i po prostu no, mówimy kompilatorowi, że o to nam chodziło.
Wszystko jasne.